Jeśli oglądasz ten film, to nie jest przypadek. Bóg przyprowadził cię tutaj, abyś doświadczył cudu, który zmieni twoje życie na zawsze. Papież Leon XIV, jeden z najbardziej mistycznych papieży w historii Kościoła, przekazał ludzkości modlitwę tak potężną, że zdolną otworzyć niebiosa i sprowadzić łaskę nawet w najbardziej beznadziejnych sytuacjach. Czy kiedykolwiek czułeś, że twoje modlitwy uderzają w sufit? Że Bóg milczy, gdy twoje serce krwawi z bólu? Czy budzisz się w środku nocy z uczuciem, że coś ważnego umyka twojej uwadze? Że jest jakaś duchowa tajemnica, której jeszcze nie odkryłeś? Papież Leon XIV, którego wizje były tak głębokie, że wielu kardynałów obawiało się ich ujawnienia, spędził 7 dni w modlitewnym odosobnieniu, podczas których anioł pokazał mu, dlaczego wielu wiernych nie otrzymuje odpowiedzi na swoje modlitwy. To, co zobaczył, sprawiło, że płakał przez 3 dni i noce. Dziś podzielę się z tobą tym, co anioł pokazał papieżowi Leonowi XIV, 3 świętymi krokami modlitwy przy świecy, które otwierają niebo. Ta wiedza była ukrywana nie dlatego, że jest zła, ale dlatego, że jest tak potężna, że może całkowicie odmienić duchowe życie każdego, kto ją praktykuje. Zanim jednak przejdę do tych 3 kroków, musisz zrozumieć, dlaczego zwykłe modlitwy czasem zawodzą. Papież Leon XIV otrzymał objawienie, że między naszymi modlitwami a niebem istnieje zasłona. Zasłona, którą sami tworzymy przez 3 duchowe błędy. Pierwszy błąd, który zamyka niebo na nasze modlitwy, to brak świadomości duchowej obecności. Modlimy się ustami, ale nasze serce i umysł wędrują gdzie indziej. Anioł pokazał papieżowi Leonowi XIV, że gdy człowiek modli się bez pełnej obecności, jego słowa są jak dym, który rozprasza się, zanim dotrze do nieba. Pewna kobieta z małej wioski we Włoszech przez 20 lat modliła się o uzdrowienie swojego syna z ciężkiej choroby. Codziennie odmawiała te same modlitwy, ale nic się nie zmieniało. Pewnego dnia usłyszała o modlitwie przy świecy objawionej papieżowi Leonowi XIV. Gdy zastosowała pierwszy krok, pełną świadomość duchowej obecności, zobaczyła w płomieniu świecy coś, czego nigdy wcześniej nie dostrzegła. Poczuła, jakby czas się zatrzymał, a jej słowa wreszcie przebijały się przez niewidzialną barierę. 3 dni później jej syn zaczął wykazywać pierwsze oznaki poprawy, a w ciągu miesiąca lekarze nie mogli wyjaśnić jego całkowitego wyzdrowienia. Drugi błąd, który blokuje nasze modlitwy, to modlitwa bez świętego ognia. Anioł pokazał papieżowi Leonowi XIV, że każda skuteczna modlitwa musi mieć element ofiary, symbolizowany przez płomień świecy. Gdy zapalamy świecę w trakcie modlitwy, tworzymy duchowy most między ziemią a niebem. Most, po którym anioły mogą przynieść Boże odpowiedzi. Starszy mężczyzna, który stracił wszystko w pożarze, dom, oszczędności i zdrowie, żył w rozpaczy przez 2 lata. Żadna z jego modlitw nie przynosiła ulgi.
Usłyszał o drugim kroku modlitwy papieża Leona XIV i z ostatnich pieniędzy kupił świecę. Gdy ją zapalił i modlił się z intencją ofiary, poczuł ciepło, które nie pochodziło od płomienia świecy. Tego samego dnia spotkał nieznajomego, który zaoferował mu pracę i miejsce do życia. Później dowiedział się, że ten człowiek miał sen, w którym anioł prowadził go do tego konkretnego miejsca, gdzie spotkał starszego mężczyznę. Trzeci i najważniejszy błąd, który zamyka niebo, to brak wiary w konkretną odpowiedź. Anioł objawił papieżowi Leonowi XIV, że wielu ludzi modli się z wątpliwościami, a nie z pewnością. Ich modlitwy są jak listy bez adresu, nigdy nie docierają do celu. Młoda matka trzech dzieci, której mąż odszedł, zostawiając ją z długami, modliła się o pomoc finansową, ale zawsze z lękiem i niepewnością. Gdy usłyszała o trzecim kroku modlitwy przy świecy, postanowiła spróbować. Zapaliła świecę i zamiast prosić z wątpliwościami, dziękowała Bogu za odpowiedź, której jeszcze nie widziała. Podczas tej modlitwy poczuła głęboki pokój, jakiego nie doświadczyła od lat. Następnego dnia otrzymała list z informacją o spadku od dalekiego krewnego, o którym nawet nie wiedziała. Suma wystarczyła na spłatę wszystkich długów i rozpoczęcie nowego życia. Teraz, gdy rozumiesz te trzy duchowe błędy, które blokują nasze modlitwy, jestem gotów podzielić się z Tobą trzema świętymi krokami modlitwy przy świecy, które papież Leon XIV otrzymał od anioła. Pierwszy święty krok to przygotowanie duchowego miejsca. Nie chodzi tylko o fizyczną przestrzeń, ale o stworzenie duchowej atmosfery, w której niebo może się otworzyć. Papież Leon XIV nauczał, że przed zapaleniem świecy należy oczyścić swoje serce przez moment ciszy i przebaczenia. Musisz wybaczyć wszystkim, którzy cię zranili, nawet jeśli wydaje się to niemożliwe. Módl się tymi słowami. Przebaczam wszystkim, którzy mnie zranili, znanym i nieznanym, żywym i zmarłym. Uwalniam każdy żal, każdą gorycz, każdą urazę. Jak ta świeca rozświetla ciemność, tak przebaczenie rozświetla moje serce. Ten pierwszy krok przygotowuje duchową przestrzeń, w której cud może się wydarzyć. Papież Leon XIV powiedział, że bez przebaczenia nawet najpiękniejsza modlitwa jest jak ziarno rzucone na skałę. Nie może zapuścić korzeni. Pewien człowiek, który przez 15 lat nie rozmawiał ze swoim bratem z powodu rodzinnego konfliktu, usłyszał o pierwszym kroku modlitwy przy świecy. Gdy przygotowywał duchowe miejsce, wypowiadając słowa przebaczenia, poczuł, jakby ciężki kamień spadł z jego serca. Zanim skończył modlitwę, zadzwonił telefon. To był jego brat, który powiedział, że miał sen, w którym zobaczył płomień świecy łączący ich dwa domy I poczuł nieodpartą potrzebę zadzwonienia. Drugi święty krok to zapalenie świecy z duchową intencją. Papież Leon XIV otrzymał od anioła instrukcję, że świeca musi być zapalona nie tylko fizycznym ogniem, ale także ogniem duchowej intencji. Gdy zapalisz świecę, powiedz te słowa. Zapalając tę świecę, zapalają duchowy ogień w niebie. Niech ten płomień połączy ziemię z niebem, moje serce z sercem Boga. Jak ta świeca oddaje siebie, spalając się, tak ja oddaję moją intencję w ręce Boże. Papież Leon XIV nauczał, że gdy zapalamy świecę z prawdziwą duchową intencją, tworzymy duchowy ołtarz, na którym aniołowie mogą złożyć Boże dary. Ten płomień staje się duchowym sygnałem, widocznym w duchowym wymiarze, przyciągającym Bożą uwagę. Młody mężczyzna, który stracił nadzieję na znalezienie swojego powołania, zapalił świecę z duchową intencją, prosząc o jasność i kierunek. Gdy patrzył na płomień, zobaczył w nim obraz, który początkowo wydawał się niewyraźny. Z każdą minutą modlitwy obraz stawał się coraz wyraźniejszy. Zobaczył siebie uczącego dzieci. Nigdy wcześniej nie myślał o karierze nauczyciela, ale ten obraz nie dawał mu spokoju. Następnego dnia przypadkowo spotkał dyrektora szkoły, który szukał kogoś z dokładnie takimi umiejętnościami, jakie posiadał. Dziś, po 5 latach, mówi, że każdego dnia doświadcza małych cudów w swojej klasie. Trzeci święty krok, najważniejszy ze wszystkich, to wypowiedzenie modlitwy cudu. Ta modlitwa przekazana papieżowi Leonowi XIV przez anioła ma moc otwierania nieba i sprowadzania cudów nawet w najbardziej beznadziejnych sytuacjach. Musisz wypowiedzieć ją z absolutną wiarą, patrząc na płomień świecy. Oto święta modlitwa cudu. Święty ogniu Bożej miłości, przez ten płomień świecy łączę się z Twoją mocą. Wierzę, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Wierzę, że słyszysz każde moje słowo. Wierzę, że widzisz każdą moją łzę. Przez światło tej świecy proszę Cię o cud. Wymień swoją intencję. Jak ten płomień jest widoczny w ciemności, tak niech moja modlitwa będzie widoczna w niebie. Jak ta świeca się spala, ofiarując swoje światło, tak ja ofiaruję moją wiarę. Przyjmuję Twój cud już teraz. Dziękuję za odpowiedź, której jeszcze nie widzę. Przez wstawiennictwo wszystkich aniołów i świętych, przez szczególne wstawiennictwo papieża Leona XIV, który przekazał tę modlitwę, proszę Cię, Boże, otwórz niebiosa i spuść Twoją łaskę na mnie i moich bliskich. Niech stanie się cud, na który czekam. Amen. Papież Leon XIV zapewnił, że ta modlitwa wypowiedziana z wiarą przed płomieniem świecy ma szczególną moc. Anioł pokazał mu, że słowa tej modlitwy tworzą w duchowym wymiarze drabinę, po której Boże błogosławieństwa mogą zejść na ziemię. Matka pięciorga dzieci, której najmłodszy syn zaginął podczas powodzi, Przez 3 dni i noce odmawiała tę modlitwę przy świecy. Za każdym razem, gdy wypowiadała słowa „Wierzę, że dla ciebie nie ma nic niemożliwego”, czuła dziwny pokój, mimo tragicznej sytuacji. Czwartego dnia, gdy wszyscy stracili nadzieję, rybak znalazł chłopca żywego, uczepionego kawałka drewna, 30 kilometrów od miejsca zaginięcia. Lekarze nie mogli wyjaśnić, jak dziecko przeżyło tak długo w zimnej wodzie. Chłopiec później opowiadał, że widział jasne światło, jak płomień świecy, które pokazywało mu, gdzie ma płynąć. Teraz, gdy znasz już 3 święte kroki modlitwy przy świecy, papież Leon XIV przekazał jeszcze jedną ważną wskazówkę. Aby modlitwa przyniosła cud, musisz praktykować ją przez 7 kolejnych dni. 7 to liczba pełni, liczba doskonałości w Bożym planie. Przez 7 dni stworzenia Bóg ukształtował świat. Przez 7 dni modlitwy przy świecy ty kształtujesz swoją duchową rzeczywistość. Każdego dnia, o tej samej porze, powtarzaj te 3 święte kroki. Papież Leon XIV podkreślał, że konsekwencja i wierność w modlitwie są jak uderzenia młota w skałę. Pojedyncze uderzenie może nie przynieść rezultatu, ale powtarzane z wiarą w końcu rozkruszy nawet najtwardszy kamień duchowych barier. Pewna rodzina, której dom był na krawędzi przejęcia przez bank z powodu niemożności spłaty kredytu, przez 7 dni praktykowała modlitwę przy świecy. Każdego wieczoru gromadzili się wokół stołu, zapalali świece i odmawiali modlitwę cudu z głęboką wiarą. Siódmego dnia, dokładnie w momencie, gdy kończyli ostatnią modlitwę, zadzwonił telefon. Był to prawnik, który poinformował ich, że odnalazł błąd w umowie kredytowej, który nie tylko zatrzymał przejęcie domu, ale także uprawniał ich do znacznego obniżenia rat. Papież Leon XIV ostrzegał jednak, że istnieją 3 duchowe przeszkody, które mogą uniemożliwić działanie modlitwy przy świecy. Musisz ich unikać, jeśli chcesz doświadczyć cudu. Pierwszą przeszkodą jest brak wiary w skuteczność modlitwy. Anioł pokazał papieżowi Leonowi XIV, że wielu ludzi modli się z ukrytymi wątpliwościami. Ich usta wypowiadają słowa wiary, ale ich serce jest pełne zwątpienia. Taka modlitwa jest jak samolot, który próbuje wzlecieć z jednym zablokowanym silnikiem, nie może wzbić się na wystarczającą wysokość, by przebić chmury. Aby pokonać tę przeszkodę, papież Leon XIV zalecał, by przed modlitwą przy świecy spędzić 5 minut na rozważaniu cudów opisanych w Piśmie Świętym lub cudów, które wydarzyły się w życiu świętych. Ten czas rozważania buduje wiarę, przygotowując serce na przyjęcie cudu. Drugą przeszkodą jest modlitwa pełna lęku, a nie ufności. Papież Leon XIV nauczał, że modlitwa przeniknięta strachem przyciąga to, czego się boimy, zamiast to, o co prosimy. Lęk jest jak ciemna chmura, która blokuje światło Bożej łaski.
Aby pokonać tę przeszkodę, podczas zapalania świecy powtarzaj trzykrotnie: nie boję się, bo Bóg jest ze mną. Ufam nie w to, co widzą moje oczy, ale w to, co widzi moje serce. Trzecią i najpoważniejszą przeszkodą jest modlitwa z ukrytą urazą wobec Boga. Anioł pokazał papieżowi Leonowi XIV, że wielu wiernych, doświadczając cierpienia lub długotrwałego braku odpowiedzi na modlitwy, rozwija ukrytą gorycz wobec Boga. Ta gorycz jest jak niewidzialna ściana, która oddziela ich od Bożej łaski. Aby pokonać tę przeszkodę przed rozpoczęciem modlitwy przy świecy, powiedz szczerze: Boże, jeśli jest we mnie jakakolwiek gorycz wobec Ciebie, przebacz mi. Przyjmuję wszystko, co dopuściłeś w moim życiu, jako część Twojego planu miłości. Ufam, że nawet z najciemniejszej nocy możesz wyprowadzić jasny poranek. Papież Leon XIV otrzymał od anioła obietnicę, że każdy, kto praktykuje modlitwę przy świecy z czystym sercem, doświadczy co najmniej jednego z trzech rodzajów cudów. Pierwszym rodzajem cudu jest wewnętrzna transformacja, nagła zmiana serca, uwolnienie od długotrwałych zranień, przebaczenie, którego wcześniej nie byliśmy w stanie udzielić, wewnętrzny pokój w środku burzy. Ten cud często poprzedza wszystkie inne, bo przemienione serce może przyjąć więcej Bożej łaski. Starszy kapłan, który przez 40 lat służył w małej parafii, zmagał się z głębokim poczuciem porażki, widząc, jak wielu parafian odchodzi od wiary. Przez 7 dni praktykował modlitwę przy świecy, prosząc o odrodzenie duchowe w swojej wspólnocie. Choć zewnętrzne okoliczności się nie zmieniły, doświadczył głębokiej wewnętrznej transformacji. Zamiast rozczarowania poczuł nową miłość do każdej osoby w swojej parafii. Ta zmiana była tak widoczna, że parafianie zaczęli to zauważać. W ciągu roku jego miłość i odnowiona pasja przyciągnęły z powrotem wielu, którzy odeszli, a parafia stała się centrum duchowego odrodzenia w całym regionie. Drugim rodzajem cudu jest nieoczekiwana pomoc. Często przychodzi ona w sposób, o który nie prosiliśmy, przez osoby, których nie znamy, w czasie, którego się nie spodziewamy. Anioł pokazał papieżowi Leonowi XIV, że Bóg często odpowiada na nasze modlitwy nie tak, jak oczekujemy, ale zawsze tak, jak najbardziej potrzebujemy. Młode małżeństwo, które przez 7 lat bezskutecznie starało się o dziecko, przez 7 dni praktykowało modlitwę przy świecy. Siódmego dnia otrzymali telefon od znajomego, który pracował w ośrodku adopcyjnym. Poinformował ich, że niemowlę, które właśnie trafiło pod ich opiekę, ma rzadką grupę krwi, dokładnie taką samą jak mężczyzna z tej pary. Biologiczna matka dziecka, gdy się o tym dowiedziała, uznała to za znak i poprosiła, aby właśnie to małżeństwo adoptowało jej dziecko. Dziś, po latach, mówią, że to był cud doskonalszy niż ten, o który prosili. Trzecim rodzajem cudu, najrzadszym, ale najbardziej spektakularnym, jest bezpośrednia interwencja Boża. Uzdrowienie z nieuleczalnej choroby, niespodziewany spadek, który ratuje przed bankructwem, ochrona w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Papież Leon XIV otrzymał od anioła zapewnienie, że dla tych, którzy modlą się z czystą wiarą, nawet takie cuda są możliwe. Młoda kobieta, u której zdiagnozowano agresywny nowotwór z przerzutami, otrzymała od lekarzy informację, że pozostało jej kilka miesięcy życia. Przez 7 dni praktykowała modlitwę przy świecy, prosząc nie tyle o uzdrowienie, co o siłę i pokój na nadchodzące trudne miesiące. Siódmego dnia, gdy kończyła modlitwę, poczuła dziwne ciepło rozlewające się po całym ciele. Następnego dnia, podczas rutynowego badania przed rozpoczęciem chemioterapii, lekarze nie mogli znaleźć żadnych śladów nowotworu. 3 niezależne badania potwierdziły, że jest całkowicie zdrowa. Lekarze nie potrafili tego wyjaśnić, ale ona wiedziała, że doświadczyła cudu. Papież Leon XIV otrzymał od anioła jeszcze jedną, szczególną wskazówkę. Aby modlitwa przy świecy przyniosła najpełniejszy owoc. Powinna być praktykowana nie tylko indywidualnie, ale także w rodzinie lub wspólnocie. Gdy dwie lub więcej osób modli się razem, ich wiara mnoży się, a nie tylko sumuje. Jedna świeca daje światło, które może rozświetlić pokój. Dwie świece dają światło, które może rozświetlić dom. Trzy świece dają światło, które może rozświetlić świątynię. Podobnie jest z modlitwą. Jedna osoba modląca się z wiarą może doświadczyć osobistego cudu. Dwie osoby mogą doświadczyć cudu, który przemieni rodzinę. Trzy lub więcej osób może doświadczyć cudu, który przemieni całą wspólnotę. W małej wiosce w Europie, gdzie od 3 lat panowała susza, 7 rodzin postanowiło praktykować modlitwę przy świecy przez 7 dni. Każdego wieczoru gromadzili się w wiejskim kościele, zapalali świece i modlili się o deszcz. Siódmego dnia, gdy skończyli modlitwę, usłyszeli grzmot, choć niebo było bezchmurne. W ciągu godziny nadeszła burza, która przyniosła więcej deszczu niż jakikolwiek opad w ciągu ostatnich 5 lat. Co najbardziej niezwykłe, deszcz padał tylko na pola należące do tej wioski, podczas gdy sąsiednie miejscowości pozostały suche. Teraz, gdy znasz już wszystkie tajemnice modlitwy przy świecy objawionej papieżowi Leonowi XIV, nadszedł czas, abyś podjął duchowe wyzwanie. Przez najbliższe 7 dni praktykuj tę modlitwę, dokładnie przestrzegając wszystkich kroków. Nie musisz mieć specjalnej świecy, wystarczy zwykła świeca, którą pobłogosławisz własną wiarą. Pamiętaj, że cuda nie zawsze przychodzą w formie, której oczekujemy, ale zawsze przychodzą w formie, której najbardziej potrzebujemy. Bądź otwarty na nieoczekiwane odpowiedzi, na subtelne znaki, na ciche szepty, które mogą być głośniejsze niż grzmoty.
Jeśli zdecydujesz się podjąć to siedmiodniowe wyzwanie, napisz w komentarzu: podejmuję wyzwanie modlitwy przy świecy. To będzie nie tylko twoje zobowiązanie wobec siebie, ale także duchowy sygnał wysłany do nieba, że jesteś gotów na cud. A teraz, zanim zakończę, chciałbym poprowadzić cię przez pierwszą modlitwę przy świecy. Jeśli masz świecę w pobliżu, zapal ją teraz. Jeśli nie, wyobraź sobie płomień świecy przed sobą i złącz dłonie w geście modlitwy. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wyobraź sobie, że z każdym wdechem przyjmujesz Bożą miłość, a z każdym wydechem uwalniasz wszystkie zmartwienia, lęki i wątpliwości. A teraz powtarzaj za mną. Boże Wszechmogący, przez światło tej świecy otwieram moje serce na Twoją obecność. Jak ten płomień przebija ciemność, tak Twoja łaska przenika moje życie. Wierzę, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Wierzę, że każde moje słowo dociera do Twojego serca. Przebaczam wszystkim, którzy mnie zranili, znanym i nieznanym, żywym i zmarłym. Uwalniam każdą urazę, każdą gorycz, każdy żal. Jeśli jest we mnie jakakolwiek gorycz wobec Ciebie, Boże, proszę, przebacz mi. Przez światło tej świecy proszę Cię o cud w moim życiu. Nie proszę według mojej woli, ale według Twojej. Nie proszę o to, czego pragnę, ale o to, czego potrzebuję. Nie proszę na mój czas, ale na Twój doskonały czas. Dziękuję Ci za cud, którego jeszcze nie widzę, ale który już się dokonuje. Dziękuję Ci za odpowiedź, która jest w drodze. Dziękuję Ci za łaskę, która już wypełnia moje życie. Przez wstawiennictwo wszystkich aniołów i świętych, przez szczególne wstawiennictwo papieża Leona XIV, który przekazał tę modlitwę, proszę Cię, otwórz niebiosa i spuść Twoją łaskę na mnie i moich bliskich. Niech stanie się cud, na który czekam. Amen. Pamiętaj, że ta modlitwa jest jak ziarno zasiane w ziemi. Nie zawsze widzimy natychmiastowe owoce, ale pod powierzchnią rozpoczyna się proces, który w odpowiednim czasie przyniesie plon. Bądź cierpliwy, bądź wierny, bądź otwarty na cud, który może przyjść w najbardziej nieoczekiwanej formie. Jeśli doświadczysz cudu po tej modlitwie, podziel się swoim świadectwem w komentarzu, aby wzmocnić wiarę innych. Pamiętaj, że dzieląc się cudem, mnożysz jego moc. Dziękuję, że byłeś ze mną podczas tego duchowego spotkania. To nie był przypadek, że trafiłeś na ten film. To było boskie zaproszenie do doświadczenia cudu. Przyjmij je z otwartym sercem. Jeśli chcesz otrzymać więcej potężnych modlitw i duchowych wskazówek, które mogą zmienić twoje życie, zasubskrybuj ten kanał i włącz powiadomienia. Każdy film jest jak duchowa świeca, która może rozświetlić ciemność twojego życia. Niech Bóg błogosławi ciebie i twoich bliskich. Niech światło wiary zawsze płonie w twoim sercu.
Niech cud, którego potrzebujesz, stanie się twoją rzeczywistością. Pamiętaj, zapal świecę, odmów modlitwę, oczekuj cudu. To tak proste i tak potężne zarazem. Do zobaczenia w następnym duchowym spotkaniu.